Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Pralnia domowa na 1 metrze kwadratowym, 4 urządzenia. Jeżeli chcesz takiego rozwiązania, zostań na tym odcinku do samego końca.
Pan Perfekt zaprasza do salonu AGD.
Zaczniemy niestandardowo i nietypowo. Szafa susząca. Czym jest szafa susząca? Jest to urządzenie, które jest tak energooszczędne, że nawet nie wymaga etykiety energetycznej. Zużywa od 0,3 do 0,5 kW na jeden cykl pracy. Te wszystkie pręty, które są widoczne tutaj w szafie i półeczki, mają równowartość 16 metrów bieżących sznurka, zwykłego sznurka, który możemy sobie rozwiesić w ogrodzie. Co nam daje szafa susząca w stosunku do zwykłej suszarki bębnowej? Przede wszystkim zdecydowanie zmniejszone zużycie energii, tak jak już powiedziałem, ale ponadto brak możliwości mechanicznego uszkodzenia odzieży, butów czy jakichś na przykład skórzanych kurtek. Tego nie wysuszymy w suszarce. Buty też mogą nam się w suszarce bębnowej poobijać, a w szafie nie ma takiego ryzyka. Absolutnie nie ma takiego ryzyka. Dodatkowo, jeżeli chcemy sobie wysuszyć jakąś długą kurtkę czy płaszcz, to tą półkę, tak jak Wam już pokazałem, możemy wysunąć, żeby łatwiej nam było zainstalować poszczególne rzeczy. Tak również możemy ją rozłożyć i dzięki temu ta przestrzeń dla powieszenia dłuższych ubrań jest zdecydowanie bardziej komfortowa. Dodatkowo w mechanicznej szafie suszącej możemy suszyć takie tkaniny jak jedwab, satyna czy bielizna, której nie możemy włożyć do suszarki mechanicznej. Możemy ją również wykorzystać do suszenia kurtek puchowych czy strojów narciarskich, jak również wracając ze spaceru z psem, na którym złapał nas deszcz, możemy sobie wykorzystać do wysuszenia właśnie takiej zmoczonej odzieży wierzchniej. Szafa susząca to urządzenie, które cykl pracy ma określony w zależności od załadunku od 1,5 do 2,5 godziny. Temperatura maksymalna wewnątrz szafy suszącej to 60 stopni. Urządzenie to wyposażone jest w programy automatyczne i manualne.
O czym należy jeszcze pamiętać? Każda szafa susząca jest tak zwanym urządzeniem wywiewowym, czyli należy zapewnić do takiej szafy albo wentylację grawitacyjną, albo wyciąg z rekuperacji, żeby to urządzenie działało poprawnie. Jako ciekawostkę powiem Wam na końcu, że izolacja takiej szafy suszącej jest bardzo dobra, ponieważ nawet po 12 godzinach od zakończonego cyklu pracy odzież, którą będziemy ubierać, jest odczuwalnie ciepła. To taka istotna, końcowa ciekawostka na temat tego urządzenia, a teraz przejdziemy do pralki i suszarki. Tak jak na samym początku powiedziałem, te urządzenia to pralnia domowa. Ta pralnia domowa składa się z czterech urządzeń. Omówiłem szafę. Na zakończenie zostawię sobie łącznik, ale ten łącznik nie jest zwykłym łącznikiem. A teraz opowiem Wam o kilku istotnych elementach poszczególnych urządzeń, czyli pralki i suszarki. Nie będziemy tu robić testu, bo zapewniam Was, że widziałem, jak to urządzenie działa i ono naprawdę działa niesamowicie. Mimo tego, że ma 1800 obrotów, to obudowa nie ma absolutnie żadnych drgań. Dlaczego tak jest? Bo każda pralka Asko wyposażona jest w tak zwany system Quattro Construction. To znaczy, że konstrukcja bębna zawieszona jest nie jak standardowo w pralkach na sprężynach, tylko osadzona jest na czterech niezależnych amortyzatorach, co zapobiega powstawaniu jakichkolwiek drgań na obudowie urządzenia, mimo tego, że obrotów wirówka ma aż 1800. Wspólną cechą pralek Asko, mimo tego, czy pracują w hotelu, salonie kosmetycznym czy domu, jest brak tak zwanej gumowej uszczelki. Zobaczcie sami, tutaj bęben jest bez tego tak zwanego gumowego kołnierza, który niejednokrotnie jest również pożeraczem skarpetek. Całe uszczelnienie, jakie potrzebne jest tej pralce, jest tutaj, czyli w konstrukcji drzwi zawarta jest uszczelka i dzięki temu po zamknięciu ta uszczelka zamyka nam tą przestrzeń pomiędzy bębnem a obudową samego bębna. Cała ta konstrukcja jest zawieszona na amortyzatorach, czyli drzwi również poddają się amortyzacji, a obudowa pralki praktycznie jest nieruchoma. Ważnym faktem jest to, że guma z czasem w zwykłej pralce po prostu przestaje być higieniczna, zaczyna parcieć i częstą awarią pralki jest właśnie przetarty kołnierz, gdzie powstaje wyciek, na przykład jakiś element spodni może tą gumę uszkodzić podczas pracy, a tutaj nie ma tego elementu w tej konstrukcji. Stal to wyjątkowo higieniczny materiał. Stal używana jest na przykład w restauracjach do konstruowania blatów, bo jest antybakteryjna. I podobnie jest w pralce Asko, w której nie ma gumowych elementów, że zwykły program czyszczący w temperaturze 90 stopni zupełnie zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów i ta pralka jest czyszczona w sposób ekologiczny. Kolejna sprawa to aktywny bęben. Czym się charakteryzuje aktywny bęben? Otworki w bębnie w środkowej części są mniejszej średnicy niż z przodu i z tyłu. Tak to jest skonstruowane, że podczas wirowania pranie jest jakby przez pralkę wyważane w ten sposób, żeby było na środku bębna. I piasek czy jakiś inny brud, który wydziela się nam z tych ubrań, przez większej średnicy otwory jest wydostawany na zewnątrz bębna i wylatuje bezpośrednio do odpływu. Także to bardzo istotny element w tej pralce. Należy zwrócić również uwagę, że ta pralka ma podświetlane wnętrze, czyli łatwiej nam jest wyjąć poszczególne elementy bielizny z tej pralki. Pralka Asko ma bardzo ciekawy interfejs sterujący, bo tutaj na przykład możemy sobie wybrać usuwanie plam. O, proszę. I możemy wybierać rodzaje zabrudzeń. W polskim języku oczywiście to wszystko jest rozwiązane, ale to bardzo ułatwia nam pranie. Kolejnym elementem jest dozowanie. To dozowanie może być w trzech sposobach. Albo tak zwany auto dosing, czyli wlewamy sobie tutaj detergent do prania białych elementów odzieży bądź do koloru i to wlewamy 1,5 litra jednorazowo do tych pojemników. Mamy tak zwany asystent dozowania, czyli system, który wskazuje nam, jakiej ilości do określonego załadunku detergentu należy dodać. I mamy również klasyczny system dozowania. Tutaj w tej pralce jest jeszcze system przepłukiwania szuflad, czyli po każdym praniu, czy podczas każdego prania, pralka oczyszcza szufladę na detergent. Dodatkowo tutaj w tej szufladce schowany jest jeszcze taki Nożyk, tak to można nazwać, który służy do dwóch rzeczy. Po pierwsze, służy do otwarcia filtra. I tu kolejna rzecz, która jest bardzo przydatna, to taki wężyk do spuszczania wody. Normalnie w pralce mamy tylko filtr, który po wykręceniu powoduje, że łazienka czy pomieszczenie, w którym zainstalowana jest pralka, zostaje zalane i trzeba po prostu wycierać. Często pod pralkę nam ta woda wcieka, a tutaj ten wężyk ułatwia nam to rozwiązanie. I ten nożyk służy nam jeszcze do tak zwanego awaryjnego otwierania pralki. Czyli w momencie, kiedy mamy zanik energii i elektrozamek blokuje nam drzwi, to za pośrednictwem tego ukrytego w szufladzie nożyka możemy w łatwy sposób dostać się do pralki. Uruchomiłem teraz tą pralkę na wirowanie na 1800 obrotów. Ona teraz się delikatnie rozpędza, czyli robi tak zwane próby obrotowe, czyli jakby wyważa sobie wnętrze. No niestety nie mamy żadnej bielizny czy innego prania, które moglibyśmy wrzucić do pralki, ale zwróćcie uwagę na fakt, że to urządzenie nawet w sklepowych warunkach, mimo że nie ma wody, może mieć tak zwany system demo wirówki. No ona się teraz już napędza coraz bardziej i powinno to być widać, że same drzwi zaczynają delikatnie drgać, natomiast obudowa jest absolutnie nieruchoma. I co Wam chciałem tutaj jeszcze w tym miejscu powiedzieć? Ta pralka wyposażona jest również w taki system Pro Wash. Ten Pro Wash to system, który miesza wstępnie detergent z wodą i jest specjalna pompa w tej pralce do wstrzykiwania tego roztworu detergentu z wodą do bębna. Co nam to daje? Daje nam to efekt taki, że detergent jest równomiernie dozowany do całej przestrzeni pralki. Ona już teraz się coraz mocniej napędza, ale w międzyczasie opowiem Wam jeszcze o jednej kwestii. Pralka Asko ma możliwość przyłącza wody zimnej, jak każda pralka na rynku, ale dodatkowo do tej pralki opcjonalnie możemy podłączyć ciepłą wodę. Daje nam to oszczędności w zużyciu energii, jeżeli na przykład w domu mamy pompę ciepła do podgrzewania wody, czy na przykład jakieś tam kolektory słoneczne do podgrzewania wody i mamy w słoneczne dni nadmiar tej ciepłej wody, to możemy ją wykorzystać do pralki i dzięki temu pralka zużywa zdecydowanie mniej energii. Teraz jeszcze chwilę poczekamy, żeby Wam pokazać, jak wygląda wirowanie w prędkości 1800 obrotów. Kolejny element pralni domowej to suszarka bębnowa, stalowa, stalowa obudowa, ale i stalowy bęben. Ten bęben wyróżnia się tym, że jest podświetlany, że ma takie specjalne zabieraki, gdzie jeden zabierak zabiera odzież z tyłu podczas suszenia, a drugi z przodu, tak jak widać na załączonym obrazku. I dzięki temu takie rzeczy jak koce, czy jakieś większe właśnie rzeczy możemy suszyć w bardziej skuteczny sposób, bo to powietrze dociera z każdej strony do tych elementów suszących. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o suszarkę Asko, to zestaw multifiltrów, czyli tak zwany podstawowy filtr na meszki, filtr, który zabezpiecza skraplacz przed tym, żeby się dostały do niego jakiekolwiek paprochy. Dodatkowo ten skraplacz przepłukiwany jest przez wodę, która powstaje podczas suszenia w suszarce. Ale oprócz tych dwóch filtrów, które możemy uznać jako filtry standardowe w większości suszarek, jest dodatkowy taki mały filterek wbudowany w górnej części suszarki, który zatrzymuje wszystkie zabrudzenia, które mogą pojawić się w szufladzie do gromadzenia wody z suszarki podczas suszenia. Słuchajcie, moi drodzy, ta suszarka Asko ma bardzo łatwy i prosty sposób podłączenia jej właśnie do odpływu kanalizacji, bo tutaj jest taki wężyk, który zdejmujemy, przedłużamy i wpinamy do rury kanalizacyjnej. Jeżeli chcemy z tego zabiegu zrezygnować, w każdej chwili możemy ten wężyk z powrotem wpiąć do suszarki. To takie trzy istotne elementy właśnie suszarki Asko. Dodatkowo ta suszarka wyposażona jest w tak zwany generator pary. Co nam daje generator pary? Daje nam możliwość odświeżania odzieży parą. Czyli jeżeli nie mamy brudnej tej odzieży, tylko na przykład przesiąknięta jest jakimiś nieprzyjemnymi zapachami, to możemy wrzucić do suszarki i zamiast prać, odświeżyć sobie taką odzież. Dodatkowo generator pary pozwala nam redukować zagniecenia w odzieży. I niektórzy nie muszą nawet tej odzieży prasować, jeżeli suszarka posiada taki generator pary redukujący zagniecenia, a innym to po prostu ułatwia prasowanie. Czwartym, ostatnim elementem pralni domowej jest tak zwany łącznik u wielu producentów, a tutaj w Asko nazywa się to ukryty pomocnik, który w kompaktowej przestrzeni mieści nam w tym wypadku deskę do prasowania, która tak naprawdę ciężka jest do przechowywania w domu, bo zajmuje sporo miejsca. Tutaj mamy kompaktowy wymiar deski ukryty w szufladzie między pralką a suszarką. Dajcie znać w komentarzach, czy odcinek o pralni domowej marki Asko Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.